Nastawiamy się na kontrowanie Charlo, na kąty. Też nie możemy mu oddać od początku pola walki. Musimy być agresywni i boksować no, presją troszeczkę też na Charlo, uderzać po kontrach. Co tutaj w tej walce będzie kluczem też, mi się wydaje, lewy prosty, którego Charlo nie lubi. Widzieliśmy to w walce z Lewczenko.
Kanał To jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks dzisiaj z Andrzejem Fonfarą. Łączymy się z Chicago. Cześć, Andrzej.
Siemano, witam, dzień dobry, cześć.
Ręce pełne roboty, więc się łapiemy w międzyczasie, jak widzę, się przemieszczasz. Dzwonię do ciebie, wiadomo, w sprawie walki Stricza Sulęckiego, bo już jakiś czas szykujecie się w Stanach. Opowiedz mi o tych przygotowaniach. Skąd to się w ogóle wzięło? Może od tego zacznijmy.
No, przygotowania idą pełną parą. Skąd się wziął pomysł? Maciek, już wcześniej z nim rozmawiałem, że chciał przyjechać na treningi, zobaczyć tutaj troszeczkę, no on był w Stanach, ale chciał zobaczyć też mój gym. Rozmawialiśmy też wcześniej, przed jakby propozycją walki z Charlo. Później ja byłem w Koninie na walce Patryka Szymańskiego. Widziałem się z Maćkiem, Maciek też przyjechał na galę, pogadaliśmy. No i akurat w tym czasie padła też propozycja walki z Charlo. No i Maciek podjął decyzję, że przyjedzie tutaj, że będzie chciał cały obóz przeprowadzić w Stanach i przygotowania tutaj. Poprosił mnie o pomoc, dogadaliśmy się, no i jest tutaj i trenujemy już chyba 9. tydzień tutaj, czy 8. tydzień jesteśmy tutaj razem, także no obóz idzie pełną parą.
Powiedz, jak się różni ten obóz od tego, który miałeś z Szymańskim? Czy to jest inna specyfika? Myślisz, że to jest inny zawodnik? Jesteś młodym trenerem, to jest jakby twoja, można powiedzieć, że duża druga walka dopiero.
Tak, ten obóz się troszkę różni, no wiadomo, Maciek jest troszeczkę na innym poziomie niż był Patryk, tak. Też Patryk nie wytrzymywał takiego tempa do końca tych sparingów, tych rund i no i wiadomo, miał długą przerwę, no to był całkiem inny obóz, też troszeczkę lżej, że jakby weszliśmy w ten obóz, choć no Patryk też miał naprawdę ciężkie i treningi, i sparingi, także, no ale jest to inny obóz. Mamy tutaj z Maćkiem też i z Pawłem no więcej czasu, tak? Maciek tutaj przyjechał na 11 tygodni przed walką, także mogliśmy sobie zrobić całą pracę i kondycyjną, i wytrzymałościową, i sparingową. Fajnie ten obóz rozpisaliśmy. No jesteśmy już na końcowym etapie tego wszystkiego. Maciek już ma ponad 80 rund sparingów. W tym tygodniu czeka go jeszcze no dobre ponad 20. W następnym tygodniu około 30, także jeszcze doskoczy na 50 rund. No i jesteśmy gotowi na Charlo.
No właśnie, jest to chyba spełnienie marzeń trenerskich w twojej drugiej walce, bo wielu trenerów marzy o tym, żeby wziąć swojego podopiecznego do walki o Mistrzostwo Świata, żeby z nim wyjść, żeby razem stoczyć taką walkę. Ty masz szansę w drugiej swojej walce jako trener zawodowy właśnie stanąć w narożniku walki o Mistrzostwo Świata. Powiedz, co to dla ciebie znaczy?
No świetna, świetna sprawa. Wiadomo, znalazłem się w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu akurat, tak. Maciej dostał propozycję, ja jakby jak wszedłem w trenerkę, także troszeczkę tak powiem, no szczęścia, tak, też w tym jest. Wiadomo, no ja byłem tam, gdzie Maciek teraz zmierza, tak. Gdzieś to doświadczenie mam jako zawodnik były, jako trener, no myślę, że też już troszeczkę też widziałem tych trenerów, tych przygotowań i no i fajnie, fajnie to wszystko wychodzi. Dla mnie na pewno jest to ogromna szansa jako trenera, tak, i ogromne wyzwanie, bo to nie jest łatwa walka. Jesteśmy też tutaj, Maciek jest underdogiem i to Charlo jest faworytem tej walki, a my musimy zrobić wszystko, żeby ten pojedynek wygrać, tak. No i ja myślę, że Maciek jest mentalnie i fizycznie gotowy. W tej chwili, tak jak mówiłem, mamy dużo rund sparingowych, świetne przygotowania. Maciek jest naprawdę w dobrej kondycji, w dobrej formie. Żadnych kontuzji, żadnych, że tak powiem, niespodzianek. Waga już praktycznie zrobiona, także no czeka Maćka świetny pojedynek i myślę, że no tutaj Maciek pokaże nam i sprawi niespodziankę.
Co myślisz o Charlo? Jakim on jest zawodnikiem? Czy on jest faktycznie aż tak dobry? Bo z mojej perspektywy wydaje się naprawdę, że ciężko będzie ugryźć tą zagadkę, jaką jest Charlo. No jest niepokonanym zawodnikiem. Czy ty widzisz jakieś luki?
Na pewno tak, no Charlo jest powiedzmy gdzieś tam uważany przez różnych specjalistów, tak, i za takiego no zawodnika, który no i umie uderzyć, tak, i ma świetną pracę nóg, ale ma też luki, tak, opuszcza tą lewą rękę, kiedy atakuje do przodu, troszkę chaotycznie leci, także my tu też nastawiamy się na kontrowanie Charlo, na kąty, też nie możemy mu oddać od początku pola walki, musimy być agresywni i boksować no presją troszeczkę też na Charlo.
uderzać po kontrach. Co tutaj w tej walce będzie kluczem też, mi się wydaje, lewy prosty, którego Charlo nie lubi. Widzieliśmy to w walce z Ewerczenko, gdzie ten lewy prosty świetnie pracował. No te dwie walki Charla ostatnie, tak, z Ewerczenko i z Montielem pokazały, że gdzieś ma tam braki, że też leci do przodu, że gdzieś z tym Montielem też przyjął i był gdzieś tam chwilę w opałach, tak. Wiadomo, jest to mistrz świata, świetny zawodnik, nigdy nie przegrał pojedynku. Miał też jakiś tam słabszy czas ostatnio, tak, bo gdzieś kłopoty z prawem i to wszystko. Także teraz będzie pewnie chciał wrócić i na pewno będzie chciał pokazać, że jest lepszy. No ale zobaczymy. Myślę, że Maciek będzie jego jedną z trudniejszych przeszkód w jego karierze. No i my zrobimy wszystko, żeby tą walkę wygrać. Maciek musi być gotowy na każdy tutaj plan. Mamy też parę wariantów walki, tak. Codziennie rozmawiamy, jak boksować, układamy jakieś akcje. Maciek robi sparingi ze świetnymi zawodnikami, z Chrisem Mosleyem,
Mungują widziałem.
z Mungują byliśmy w Big Bear. Fajnie w Kalifornii ze sparring partnerami, którzy byli głównymi sparring partnerami, między innymi Gołowkina. Teraz przyjeżdża do nas chłopak z Teksasu, Jimmy, 10-0 rekord, ale zawodnik, który też jeździ na sparingi do Canelo, który też pochodzi z Teksasu, z Houston, który też sparował z Charlo, także będzie nam troszeczkę mógł powiedzieć, może podpowiedzieć. No my musimy być w tej walce tutaj gotowi na najlepszego Charlo, tak? Uważać na te jego chaotyczne i mocne ciosy. Pracujemy też sporo nad obroną, nad blokami, nad kontrowaniem po blokach, po Maćka obronie, także no, czeka nas świetny pojedynek.
Napawają te nazwiska, o których mówisz przy okazji sparingów i w ogóle całe te sparingi nadzieją, bo to jest coś, na co się najbardziej żalił Maciek Sulęcki tak naprawdę i dlatego wyjechał do Stanów, żeby mieć te dobre sparingi.
Dokładnie.
Myślisz, że to jest właśnie klucz?
Dokładnie, tutaj sparring partnerzy naprawdę na sali wczoraj też sparowaliśmy z chłopakiem, który ma 8-0 rekord, jest amatorskim mistrzem Stanów Zjednoczonych, 8 walk zawodowych, też fajny styl. Tutaj troszeczkę wiadomo, ten boks jest inny niż w Europie, tak? Ciężko też o sparring partnerów, a jeżeli trzeba sparring partnera ściągać, no to już wiadomo, są dużo większe koszta, tak? Tutaj chłopaki przychodzą na salę, Gdzieś tam tych sparring partnerów też lekko opłacamy, tak, bo no chłopaki też dają się wszystko, ale też przychodzą po to, żeby właśnie też uczyć się, tak, i zobaczyć też sparingi z Maćkiem, także no jest tutaj naprawdę sporo sparring partnerów i na sali możemy mieć i 5, 6 jednego dnia, jakbyśmy chcieli, tak, ale mamy teraz dwóch, trzech, którzy naprawdę stylowo troszeczkę przypominają Charlo. Wiadomo, też tych sparring partnerów nie dobierze się tak konkretnie pod Charlo, no bo jest to zawodnik, który ma taki nietypowy styl, tak, ale mamy też paru fajnych sparring partnerów, którzy naprawdę w różnych sytuacjach zachowują się bardzo podobnie, także jestem zadowolony z tych sparingów. No i Maciek radzi sobie na tych sparingach bardzo dobrze. Wczoraj mieliśmy sparingi, gdzie chłopaki zmieniali się co 2-3 rundy, Maciek zrobił 10 rund, później dobiliśmy na workach, później drugi trening, także naprawdę dobra forma Maćka, dobra predyspozycja i no i tak myślę będzie do końca.
Miałem okazję być na Twoich przygotowaniach, z kilku montować jakieś materiały wideo, więc zawsze mnie zachwycało to, że Ty bardzo profesjonalnie podchodzisz do tych przygotowań. Fizjoterapeuta, człowiek, który ma Ci wiązać tejpy, podawać wodę, osobny trener. Każdy ma swoją rolę w teamie, każdy się czymś zajmuje. Nie było tak, że tak jak to często bywa w Polsce, trener przepisuje siłownię i jednocześnie powiedzmy, że przeprowadza psychologiczną rozmowę z zawodnikiem i układa plan na walkę. U Ciebie wszystko było tak fajnie podzielone. Czy jakby te same rzeczy stosujesz teraz na obozie Maćka Sulęckiego, będąc tym głównym coachem?
Dokładnie, oczywiście. Nawet kiedy był Patryk Szymański, tak, to naprawdę profesjonalnie podeszliśmy do tego wszystkiego. No i teraz, kiedy jest Maciek, tak samo, no wiadomo, dwa razy w tygodniu terapeuta, <clears throat> gdzieś tam patrzymy, żeby Maciek nie dostał kontuzji, tak, rozbijamy mu te mięśnie, rozluźniamy go i pilnujemy. Paweł Kłak, ja, Catman, tak, i cały team, panowie, którzy przygotowali, pomagają nas też przygotować Maćka pod kątem fizycznym z Warszawy, także no cały team tutaj pracuje na sukces Maćka, tak. Wiadomo, że w ringu no Maciek będzie podejmował decyzję jakby już de facto no sam, tak, my będziemy mu tylko gdzieś tam podpowiadać i krzyczeć tak z boku, żeby, bo my troszkę też inaczej to będziemy widzieć. No ale tutaj Maciek też jest mocny psychicznie, tak. Ja widzę tu na treningach, na sparingach, że on nie odpuszcza, jest bardzo pracowity. Przyjechał tutaj, odciął się od, że tak powiem, od rodziny, od tego całego otoczenia, naprawdę jest skoncentrowany i myślę, że to też będzie gdzieś tam kropka nad i w tej walce, tak, bo naprawdę Maciek poświęcił bardzo dużo i daje się wszystko.
To jeszcze ostatnie dwa pytanka. Jak te sparingi z Mungują? Bo do tej walki miało dojść między panami. Czy chcieli sobie coś udowodnić? Czy to były jakieś mocne, wyjątkowe sparingi, dobre sparingi?
Tak naprawdę nie. W Kalifornii byliśmy tydzień, zahaczyliśmy walkę Charla w sobotę, brata Charlo. Później w niedzielę zrobiliśmy lekki rozruch, w poniedziałek 10 rund, w środę chyba powtórzyliśmy tą dychę, także 20 rund. No i pojechaliśmy do Big Bear, tam Maciek zrobił 8 rund, 6 z Munguią i 2 rundy ze sparring partnerem, którego zabraliśmy z Los Angeles ze sobą. Także nie było tam jakiejś wojny, tak, było to bardziej no, taki fajny sparring, trochę taktyczny, ale później się troszkę rozkręciło, było też parę mocnych wymian. Fajny taki równy sparring, tak, Maciek też jakby no, nie dał sobie w kaszę dmuchać, Munguia tak samo, ale był to taki sparring z respektem, później wspólne zdjęcie, tak, panowie sobie podziękowali, sprawdzili się i no i fajnie, bo Maciek na pewno zobaczył też troszeczkę inny styl, bo Munguia ma taki no typowo meksykański styl, do przodu, lubił się pobić, takie mocno obszerne ciosy nieraz, no ale fajnie, kolejne doświadczenie, kolejne złapane rundy, także w samej Kalifornii zrobiliśmy około 30 rund sparingowych. No troszeczkę tam zjechaliśmy, no bo jednak wysokość, tak. Big Bear jest położone na ponad chyba 2000 metrów, także wysoko. My przyjechaliśmy tam w czwartek wieczorem, spaliśmy tylko noc, także Munguia był już tam jakby zaaklimatyzowany, gdzieś tam brakowało troszkę powietrza, ale zrobił Maciek fajne 8 rund, najpierw dwie z naszym sparring partnerem, później dobił 6 rund z Munguią, 8 rund, woreczki, także fajny trening, no i powrót do Chicago.
Ty w swojej karierze można powiedzieć, że byłeś takim człowiekiem od niespodzianek. Chociażby ta walka mistrzowska, gdzie położyłeś Adonisa Stevensona. Pamiętam przed Chavezem nie pokazywali cię w materiałach promocyjnych. Wszystko było robione pod Chaveza, który wtedy był jeszcze gwiazdą zupełnie. Już dzisiaj patrzymy na niego inaczej z perspektywy tych przegranych, ale wtedy tylko jedna przegrana i to walka, w walce, którą mógł wygrać. Ty go zlałeś strasznie, dlatego mówię, nazywam się takim człowiekiem od niespodzianek. Jak zrobić taką niespodziankę? Czy masz jakąś tajemnicę, którą jesteś w stanie przekazać Maćkowi Sulęckiemu, czy trzeba po prostu ciężko pracować na sali?
Ciężko pracować na sali, na pewno no, na ten sukces złoży się tutaj wiele rzeczy, tak. Wiadomo, Maciek też musi mieć swój dzień, gdzieś tam musi mieć troszkę szczęścia, tak.
Oczywiście no, ciężka praca na ja też zrobiłem pracować obóz, zrobić dobre treningi i wtedy gdzieś tam ta pewność siebie z tyłu głowy była taka, że okej, jestem gotowy, oddałem z siebie wszystko na treningach, na obozie i to też buduje bardzo silną, silną mentalność przed walką, tak, że wiesz, że zrobiłeś tyle i tyle rund, że naprawdę dałeś się wszystko, jesteś gotowy i to na pewno da Maćkowi dużo, dużo takiej pewności siebie. Ja po Maćku, że naprawdę jest mocny psychicznie, gotowy, to było jego, że tak powiem, marzenie i to marzenie chcę teraz spełnić. Jesteśmy gotowi, jeszcze mamy w Chicago tydzień, później następny tydzień, ostatni sparingów i 14 wyjeżdżamy do Houston. Tam już lekkie treningi, pilnowanie wagi, no i łapanie świeżości i wychodzimy do ringu, robimy swoje, tak. Plan na tą walkę, no na pewno będzie trzeba mądrze boksować w pierwszych rundach w obronie, ale też nie dać jakby narzucić Charlowi swojego stylu. Lewa ręka, kontrować Charla, no nie dać mu się rozwinąć, tak, w tych jego akcjach i no na pewno będzie też trzeba boksować troszeczkę presją, tak jak Maciek to robi na sparingach, robił to we wcześniejszych walkach. Myślę, że Maciek to jest doświadczonym zawodnikiem, bo boksował już z paroma świetnymi zawodnikami, tak, pokazał, że toczył równe walki lub no, pokonywał ich, także myślę, że tak jak powiedziałem, no ja wiem o tym, że Maciek jest na to gotowy i czekamy na 18 czerwca, wychodzimy, robimy niespodziankę i na koniec będzie słychać and the new Maciek Sulęcki.
Okej, czyli to jest twój oficjalny typ. Walka przed czasem, czy myślisz, że na punkty? O, knockout, knockout.
Oho, telefon, knockout, knockout, knockout.
Chyba to jest, słuchaj, przepowiednia. No.
<laughs> No zobaczymy, zobaczymy. Ja tutaj nie chcę jakby mówić, czy Maciek wygra na punkty, czy przed czasem. Na pewno będzie to świetny pojedynek, tak. Charlo ostatnie dwie walki wygrała na punkty, ma gdzieś to uderzenie, ale w ostatnich walkach tego nie wykorzystywał. Miejmy nadzieję, że tutaj też nie wejdzie jakaś bomba. My będziemy robić wszystko, żebyśmy to my sprawili niespodziankę. No Maciek naprawdę też w tych sparingach tutaj pokazuje no, dobrą formę, bo już dwóch, trzech sparring partnerów, że tak powiem, tańczyło po prawej ręce Maćka. Jeden musiał skończyć sparring wcześniej w Kalifornii. Także no Maciek ma czym uderzyć i jeżeli w dziesiątkach trafi mocno Charlo, to też Charlo może mieć problemy.
Poprawiliśmy troszeczkę też Maćkowi uderzenie, też troszeczkę narzuciliśmy mu inny styl. No zobaczymy tu na pewno innego Maćka niż we wcześniejszych pojedynkach. To mogę gwarantować i myślę, że to wszystko sprawi, że Maciek wygra tę walkę.
Słuchaj, nie mogłem się doczekać tej walki, ale teraz nie mogę się doczekać jeszcze bardziej, aż jeszcze bardziej się podekscytowałem tym wszystkim. Dziękuję Ci za rozmowę, za poświęcony czas i czekam na walkę.
Dziękuję, pozdrawiam.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.